Witam Was z mojej kuchni, a w dzisiejszym odcinku przygotujemy ten przepyszny sernik pistacjowy. Ja jestem Dawid, jestem pasjonatem jedzenia i zapraszam na ten odcinek. Jeszcze nigdy na moim kanale nie przygotowywaliśmy słodkich rzeczy, jakichś deserów, jakichś ciast, tego typu rzeczy. E, dlatego pomyślałem sobie, że w dzisiejszym odcinku przygotujemy sobie sernik pistacjowy. Tutaj nawiązując tak trochę do tego aktualnego e, trendu i hype'u na e, czekoladę z Dubaju, która w sobie ma właśnie bardzo dużo tego pistacjowego kremu. E, ale czekoladę robić nie będziemy, zrobimy, tak jak mówiłem, sernik pistacjowy. E, a jako że u nas w domu e, słodkimi wypiekami zajmuje się Izabela, o której już dużo słyszeliście na tym kanale, jeszcze nigdy jej nie widzieliście, to poprosiłem ją, żeby dzisiaj przygotowała dla nas właśnie sernik pistacjowy.
Cześć!
Także to tyle tytułem wstępu, bierzemy się za gotowanie.
E, tak jak Dawid powiedział, dzisiaj przygotujemy e, sernik pistacjowy. Ogólnie moja koleżanka z pracy jest królową tego sernika, więc mam przepis od niej i sorry, ale będę się posługiwała e, telefonem, bo tutaj mam małą ściągawkę. E, a więc, e, co potrzebujemy do tego sernika? E, serek coś a la Philadelphia, e, cukier waniliowy, e, masło, oczywiście pistacje, e, jajka, e, to Wam powiem później, ile czego dodajemy.
Mhm.
E, ciast, herbatniki dokładnie, e, no i złoto oczywiście <laughs> teraz, bo e, to jest bardzo drogie, odkąd jest ten cały trend na tą dubajską czekoladę i robienie tej dubajskiej czekolady, to naprawdę najdroższy sernik, <laughs> jaki dzisiaj robię, nie?
Herbatniki. No, no słuchajcie, zapłaciliśmy za to, za ten krem pistacjowy dzisiaj dziesięć euro w sklepie. To jest po prostu szaleństwo. Ale wracajmy do przepisu.
A, i co jeszcze zapomniałam, to oczywiście e, mąka ziemniaczana, to też musimy dodać do tego sernika, więc e, no to wszystko, no to co bym powiedziała, no to zaczynamy. Powiem, że zaczniemy od e, zrobienia spodu, więc potrzebujemy najpierw herbatniki, e, masło, no i pistacje, e, które sobie zaraz e, rozblendujemy i zrobimy po prostu spód. Najpierw roztopimy sobie sto dwadzieścia pięć gram masła. Tutaj już mam przygotowany garnek, więc tu sobie Roztopimy na małym ogniu. Wiadomo, żeby nie spalić, trzeba na to uważać. Więc mamy tutaj sto dwadzieścia pięć gram herbatników. Co jeszcze do tego dodamy? No to pięćdziesiąt gram pistacji. To można ogólnie, tak jak ja widziałam, znaczy tak jak mi też koleżanka mówiła, że najpierw sobie rozdrobnić po prostu herbatniki, e, później e, rozdrobnić sobie też e, pistacje. E, ale to i tak wszystko będziemy później mieszać, więc dlaczego najpierw to i później tamto, jak możemy wszystko razem zmielić? Ja bym tak zrobiła po prostu. E, więc e, co? Ja jeszcze tutaj wybrałam, żeby nie oczywiście było troszeczkę <laughs> zdrowiej, e, herbatniki e, pełnoziarniste, e, ale to tylko po prostu e, tak mówię, ale można, <laughs> żeby było trochę zdrowiej.
No, żeby było trochę zdrowiej. <laughs>
Więc herbatniki i pistacje mamy już, sobie, mamy już zblendowane. E, teraz masło się też już rozpuściło i dodajemy właśnie do środka. Okej. No i teraz to sobie tak ładnie wymieszamy, żeby mieć taką masę.
A, czyli to trzeba po prostu teraz na jednolitą masę wymieszać.
Dokładnie, żeby nam wyłożyć później ten nasz spód. Okej, nasz spód mamy już gotowy. Ja sobie już tutaj wyłożyłam spód papierem do pieczenia, więc no co, wyrzucamy to po prostu o tak i fajnie to zaraz będziemy sobie ugniatać. Opa. No i lecimy tak, tak, żeby był to taki bardziej równy spód po każdych brzegach.
A, czyli trzeba to po prostu rozciągnąć teraz po całej tej blaszce i wyrównać, żeby było mniej więcej równe, tak?
Dokładnie. Więc no, mniej więcej tak. Wiadomo, to musi być też tak ładnie, równo. E, spód na ciasto mamy już gotowy, więc e, za, zabieramy się za robienie e, sernika, czyli kremu. E, na początek e, sześćset gram serka.
To jest ten serek typu Philadelphia, tak?
Dokładnie. Najpierw damy cukier waniliowy i ten cukier waniliowy wsypiemy cały. E,
A, całą taką jedną torebeczkę, tak?
dokładnie. I teraz damy sto gram e, cukru, czekaj, zwykłego białego.
Zwykłego białego? Okej.
Teraz przychodzi gość naszego programu. Krem pistacjowy, posypany złotem. No i tutaj mamy dwieście gram, tak? No tylko czekajcie, chwila, zrobię sobie. No i tutaj dwieście gram.
I co? No i teraz jeszcze dodajemy tak, trzy jajka. Oczywiście. To sobie zaraz je wszystkie rozbiję. A więc raz, dwa i trzy. I teraz fajnie by było, na przykład, bo do tego musimy dodać, do tego musimy dodać e, mąkę ziemniaczaną. Ja niestety nie mam żadnego sitka, żeby to przesiać, więc e, no, będę musiała dodać to tak. Ale raczej chyba się nic takiego nie stanie.
Ile tej mąki?
czterdzieści gram.
czterdzieści gram mąki ziemniaczanej.
No, chodź. Jeszcze, jeszcze. Ok. Super. No i co? Więc y, wszystko mamy. Będziemy mieszać.
A, czyli teraz po prostu na mikser i mieszamy.
Dokładnie.
Jak długo to trzeba mieszać?
No, aż powstanie taka konsystencja, tak? No, na oko.
Aż powstanie jednolita masa.
Dokładnie. Na razie zaczynamy od do małych obrotów. Niech to się wszystko fajnie zmiesza. Wiadomo, że też by było można lepiej, lepiej robić krok po kroku. Najpierw wymieszać e, cukier razem z serkiem, e, serkiem i później dodawać jajka i ogólnie mąkę ziemniaczaną. E, no ale ja wolałam wszystko najpierw zważyć, żeby było po prostu dokładnie, no i, e, e, no i będę teraz to mieszać. No. Raczej powinno tak samo się udać, jakbyśmy robili to wszystko po kolei. Krem na sernik nam się robi. W międzyczasie postanowiłam, że przygotujemy już pistacje do dekoracji, a więc weźmiemy sobie po prostu tych parę pistacji i fajnie zmiażdżymy je nożem. Później Wam pokażę, jak ja te ciasto tymi pistacjami udekoruję, ale możemy już wykorzystać po prostu ten czas, jak to się miksuje i sobie fajnie mm, je tutaj pokroić. Ja jeszcze w ogóle do tych pistacji właśnie też się zainspirowałam e, zdjęciem z Instagrama, nie z Instagrama, ale z Pinteresta. E, no i tam właśnie e, ozdabiają te ciasto albo malinami, albo właśnie bardzo ładnie suszy-, suszonymi owocami, więc e, kupiłam tutaj paczkę dla dzieci suszonych owoców, no bo innej nie mogłam znaleźć. Więc e, dokładnie, więc to też udekorujemy e, suszonymi, e, w tym wypadku truskawkami. E, krem już mamy gotowy, więc e, wylejemy go sobie tutaj właśnie na ciasto. Już próbowałam, smakuje nieziemsko.
Pięknie. Tutaj sobie pomogę. Super. I co? No i ogólnie będziemy go wstawiać na godzinę do pieca na sto dwadzieścia pięć stopni. Em, na termoobieg najlepiej.
Na termoobieg?
Więc no co, no to już wszystko mamy. Więc ładnie tutaj zaraz to fajnie sobie rozprowadzimy. Te nasze ciasto. Więc wstawiamy ciasto, tak jak już mówiłam, na godzinę. Widzimy się za godzinę i będziemy razem dekorować, e, ciasto, czyli zrobimy jeszcze polewę na to, posypiemy to razem, e, pistacjami i tymi suszonymi, suszonymi truskawkami. Więc to zaraz. Ciasto wyszło właśnie z pieca, znaczy się wyszło, już stoi tutaj parę minut, żeby trochę ostygło. E, co ja wcześniej zrobiłam, e, wzięłam gorącą wodę, ale nie tak do stu procent zagotowałam, tylko po prostu na osiemdziesiąt procent, żeby ten krem tutaj, e, się tak trochę rozpuścił, był taki po prostu rzadszy, em, i żeby było mi łatwiej później, e, rozprowadzać ten krem, e, po, po cieście, tak? Więc, e, wstawiłam sobie po prostu do wody tutaj do garnka, no i to tak fajnie się rozpuściło, nie?
I tutaj, żeby doprecyzować, to jest po prostu ta reszta tego kremu pistacjowego, tak?
Dokładnie, dokładnie. To jest po prostu ten, ten s-, e, ten, e, krem pistacjowy. No i co? No i bierzemy tak po prostu, tak, i staramy się to tutaj rozprowadzić, tak?
A, czyli teraz po prostu ten krem pistacjowy rozprowadzasz jeszcze raz po, znaczy jeszcze raz, po górze tego ciasta. Trzeba, i co, trzeba go całego rozsmarować po prostu, żeby te całe ciasto było pokryte tym kremem.
Dokładnie. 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 To taką robimy po prostu coś ala w stylu polewy, coś mniej więcej, tak? Więc rozprowadzamy teraz po całym cieście. No i zaraz zobaczymy się, e, jak będziemy dekorować to ciasto. E, polewę mamy już tutaj gotową, więc tak jak mówiłam, e, będziemy zdobić teraz to ciasto. E, może nie wyszło to jakoś tak pięknie i ładnie jak na każdym zdjęciu.
Dobrze jest.
E, no ale zobaczymy. Później jak będzie smakowało, to się chyba najbardziej liczy. E, więc tak, tutaj idziemy po brzegach.
A, czyli po prostu po, przysypiesz to teraz wszystko z góry tymi pistacjami.
Dokładnie. I fajnie to zostawić w tej formie, bo wtedy one nie wypadają tam, nie? Od razu się przyklejają po prostu tutaj do tego ciasta. Jest też fajnie nam to równomiernie, fajnie, e, rozłożyć tutaj te pistacje. No i teraz bierzemy nasze suszone truskawki i tutaj też tak ładnie po prostu je poukładamy.
I co, te truskawki ustawisz też tylko po bokach tego ciasta?
Dokładnie, tak samo jak teraz to pistacje, co zrobiłam. Tak, nie musi być nie wiadomo jak pięknie, właśnie taki delikatny nieład, gdzieś, gdzieś tam poleci ta truskawka. E, jak chcecie, możecie też te truskawki sobie rozkruszyć. Ja je trochę tylko zgniotłam tak e, w tej paczce. E, no. Ciasto mamy gotowe. Teraz najważniejsze, żeby wstawić je po prostu do lodówki, żeby sobie odpoczęło. I co? W przepisie mamy ogólnie, żeby stało przez całą noc, więc jeśli chcecie, jeśli chcecie, to możecie je wstawić na całą noc. No my zobaczymy, czy wytrzymamy całą noc, czy po prostu zjemy sobie te, ten kawałek ciasta już dzisiaj wieczorem. Więc co, wstawiamy ciasto, no i widzimy się później na degustacji.
Witamy parę godzin później. Ciasto właśnie wyszło z lodówki, jest już gotowe. Ukroiliśmy sobie kawałek, no i trzeba go skosztować. Pierwsza rzecz, jaką, którą, którą chciałem powiedzieć, to to, że naprawdę bardzo fajnie się to ciasto prezentuje, bo te truskawki, właśnie całe ciasto jest zielone od tego kremu pistacjowego i od tych pistacji, ale te truskawki tutaj właśnie dodają takiego, no są takim akcentem fajnym, fajnie to wygląda wizualnie, ale wiadomo, no najważniejsze jest, jak to ciasto smakuje, dlatego skosztujmy po prostu tego ciasta.
No, jestem też ciekawa.
Dobra, tutaj kawałek. Tak się to tutaj prezentuje na łyżeczce. Nie wiem, czy będzie widać. Tak, teraz. Dobra, i skosztujmy. Jak dla mnie super, nie jest za słodkie. Ten, ten krem, który Iza wcześniej ubiła tutaj, zamienił się właśnie w taką delikatną masę, właśnie w taki serniczek. Mamy tutaj te chrupiące pistacje. Nie jest ten smak pistacji tutaj taki, że jest to za intensywne, że jest on za mocny, ale właśnie jest fajnie tak lekko wyczuwalny. No jak dla mnie naprawdę bardzo dobre ciasto, bardzo dobry sernik. A twoje odczucia?
Mm, ja ogólnie nie jestem aż takim fanem serników jak Dawid, ale um, ten sernik naprawdę um, mi smakuje. Um, co jest bardzo fajne, to na pewno um, na początku, jeśli dajemy ten cały krem, to wiadomo, myślimy o matko, to będzie na pewno za słodkie, ale nie jest, w ogóle nie jest słodkie. Um, to nasz takie typowe właśnie nie jest za słodki, tort nie jest nigdy za słodki, to tak samo i to ciasto nie jest słodkie, pomimo że um, naprawdę jest duża masa um, tego kremu w środku i też e, ta masa jest oczywiście wylana też później e, jako polewa na ten sernik, to e, no naprawdę nie jest słodki. I co jeszcze w ogóle ten spód Przez to, że to było w piecu, to jest takie, no zrobi się takie, jak taki biszkopt po prostu, takie no, no ciasto, bo znam też na przykład serników, wiadomo, na zimno, to one wtedy są takie chrupiące, no pewnie dlatego, że stoją w, w lodówce, nie? Ale e, fajnie ten spód się komponuje z tym wszystkim. E, no i tak jak właśnie ty, ty mówisz, e, delikatnie się wyczuwa te pistacje, czyli one nie, nie, to nie jest jakiś taki główny smak tego, jest taki fajny, delikatny touch. Um, no i fajnie to już z tymi truskawkami w ogóle się komponuje. Wygląda to trochę jakby takie suszone kwiaty były na tym, e, więc e, no warto brać inspirację z, z, z Pinteresta czasem.
No.
<laughs> um,
No. Naprawdę fajnie to wyszło. E, I co? No, e, myślę, że mogę polecić, żebyście spróbowali zrobić właśnie taki sernik. E, dla wszystkich fanów pistacji na pewno. E, I myślę, że też tutaj nawiązując do też tego tematu z początku filmu, e, z...
Przeczekajcie ten moment, aż, aż ten cały hype na dubajską czekoladę minie.
E, tak. Tak, bo wtedy na pewno ten krem pistacjowy zrobi się tańszy.
Tak.
E, ale właśnie ten, właśnie chciałem nawiązać też do tego, że e, mamy ten hype na tą, na tą e, czekoladę dubajską, e, a ja myślę, że taki sernik jest czymś e, dużo fajniejszym niż taka czekolada dubajska. E, dlatego polecam gorąco, żeby właśnie spróbować tego przepisu. I co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapy w górę bądź też subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na kanale Smaczny Vlog. Dzięki Iza za wystąpienie w dzisiejszym odcinku.
Nie, no.
I co, ja już z tego miejsca zapraszam właśnie na kolejne odcinki na kanale. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, cześć!
Cześć!